Dość nieprzyjemnie zakończył się rok dla kilku moich sąsiadów. W wyniku donosu jakiegoś niedouczonego czuba nasze podwórko odwiedził patrol miejscowej drogówki. Panowie policjanci wręczali mandaty lub wezwania z powodu, według nich, złego parkowania naszych mieszkańców. Twierdzili, że w strefie zamieszkania można parkować tylko w wyznaczonych miejscach. Oczywiście mieli rację, tylko jedna mała uwaga. Tutaj nie ma żadnej strefy zamieszkania. Według prawa o ruchu drogowym strefa zamieszkania jest to obszar obejmujący drogi publiczne lub inne drogi, na których obowiązują szczególne zasady ruchu drogowego, a wjazd i wyjazd oznaczone są odpowiednimi znakami drogowymi. Problem w tym, że chociaż obszar jest, to drogi nie ma. W skrócie, droga to osobna działka wyznaczona pod komunikację, a tu takiej nie ma. A tak przy okazji, jeśli by to była droga, należy tę donicę odsunąć pół metra od krawężnika, czyli skrajni. Zdjąć tą tabliczkę droga przeciwpożarowa, bo taki znak nie istnieje. Oraz zlikwidować te słupki, takich się na drodze nie stawia. Wracając do tematu, panie komendancie, niech pan anuluje te mandaty.